Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień. Nie wiem, czy ja w ogóle wczoraj wam mówiłem, znaczy w poprzednim odcinku, czy ja wam mówiłem, gdzie ja jadę, po co i dlaczego. E, a tutaj są takie fajne wzgórza i pod tymi wzgórzami są fajne tunele. I tak, tam widzieliście przed chwilą pierwsze wejście, a tutaj jest drugie wejście, które zostało wyrąbane przez ludzi i ludzie sobie po prostu z tego tutaj zrobili kosz na śmieci. A z tego, co ja wiem, to to, co jest tam w środku i tam o wiele głębiej, są to e, jakieś podziemia kopane, robione w szesnastym wieku i to były jakieś piwniczki. Zresztą więcej dowiemy się może od archeologa za chwilę. E, my musimy to udrożnić i wykopać jakieś e, dziury sondażowe. Także zabieramy się do roboty. Już oczywiście jedna wtopa, bo to są e, jakieś tunele, ale z siedemnastego wieku, nie z szesnastego, tak jak powiedziałem. I tak jak tutaj macie okazję zaobserwować, jakiegoś takiego szlamu tu naleciało bardzo dużo. I ten szlam sprawia, że jest coraz niżej. Tutaj już mało co widać. Tu jakieś ptaki zjedzone. Zobaczcie. Ptaki, gołębie ktoś tutaj zeżarł. Idziemy dalej. I tutaj patrzcie, jak tego naleciało dziadostwa. I nasze zadanie jako takie to jest wyrąbać. O tu proszę, jaka jaskinia. Zaraz wejdziemy do jaskini, zobaczmy, co tu jest. Kolejne ślady. O, alkohol też jest. Czasy nowożytne widać ewidentnie. Jakaś zapalniczka. Ktoś se tutaj urządzał jakieś jakieś zbereźne rzeczy. Dobra, ale i trzeba będzie tutaj w kilku miejscach po prostu porobić. O, tam są jakieś elementy żelazne.
Trzeba będzie porobić wkopy aż do... Aż do... Po prostu cegieł gdzieś tutaj. O, o ile tu gdzieś są cegły na dole, nie? Ale naleciało tego przez lata w pierony. Tutaj mamy na razie pierwszy... Pierwszą z ilu? Z dziesięciu?
Na, na wszystkich nagraniach będzie ten Misza pi, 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 kurwa.
Pierwsza z dziesięciu dziur.
O kurwa, zbrojenie.
Patrzcie, ile już tego wylazło.
Nie, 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 nie.
Tutaj mamy drugi wykop sondażowy. I się udało znaleźć to, czego szuka pan archeolog.
Fragment. Ekipa.
I może powiesz coś o tym więcej.
Szukamy posadzki, chcemy sprawdzić jej stan zachowania, ponieważ jeżeli te, te piwnice zostaną zrewitalizowane, to musimy jakby wiedzieć, jak wygląda posadzka i co dalej z nią robić. Tutaj w tym wykopiku od strony tego muru mamy, mamy fragmencik takiej ceglanej posadzki. Częściowo jest ona zniszczona, ale jest.
Tu proszę bardzo, jakaś ceramika wyszła.
Nie ma sensu.
Talerze.
Moja, moja.
O, Michał znalazł.
Ja widzisz, leci na żywo, mówię.
Tutaj taki większy kawałek, ale już go nie będę wyciągał. No i pełno jakichś śmieci takich współczesnych.
No to też nie jest oryginalne.
Proszę bardzo.
Dobra, czyli tutaj zostało to totalnie zniszczone z tej strony.
Tak, ta cegła w ogóle też nie jest, wiesz, tak jak powinna być.
Mhm.
Ona jest po prostu rozwalona przez ten współczesny w ogóle jakiś, nie wiem, wzmocnienie.
Pokaż na kamerze, jak tunele wyglądają.
O, czekaj, tak.
O. My jesteśmy w tej chwili tu kopiemy i tu gdzie czwórka.
No. I tutaj dokładnie.
To jest najstarsza część. Potem będziemy szli tutaj. To jest...
A tu jest też to zawalisko tam, nie?
A tutaj y, zaczęto robić tunele, nie skończono i tutaj jest w ogóle grozi zawaleniem tam.
Tak.
Po prostu porzucono pracę.
Wyjście z wystawy. No to faktycznie.
Masz odciski palców.
siedemnasty wiek, ja?
No pewnie tak.
To, to albo jak psa jakiegoś bardziej chyba.
A nie.
Cholera, takie malutkie. Nie wiem, wygląda...
Wiesz co, jakby może jakby łap...
A tutaj, tutaj ludzkie to wygląda, tu bardziej...
No ale zobacz, tutaj masz tak więcej, no nie? Tak jakby ją łapali czy coś.
No.
Jeszcze świeżo. Tutaj są odciski, wiesz, od formy, no nie?
No.
Jak zdejmowali formę, to jakaś trawa się odcisnęła.
Proszę bardzo, co oko detektorysty wyhaczyło. Widzicie też? Tu jest jedna moneta. Zaraz wam ją pokażę. I tu jest druga. Idziemy na zewnątrz. O, tu będzie fajnie widać. I mamy tak. pięć złotych z P R L-u. To jest pięć złotych z P R L-u, a to jest dwadzieścia zł-, dwadzieścia groszy współczesne. Ja. Idziemy szukać jeszcze, może się coś znajdzie. E, zrobiliśmy sobie przerwę. I teraz tak. Te piwniczki, które teraz tam czyścimy, robimy te jakieś tam te wkopy sondażowe, to to będzie jeszcze tylko jutro. Ja może dzisiaj nawet będę uciekał. Natomiast tu jest ciekawe miejsce. Tutaj jest rynek w Pułtusku. Najdłuższy rynek w Europie, czterysta metrów. I tak, tutaj w tym miejscu, w którym teraz jestem, dokładnie przez cały ten rynek będzie przebiegał wykop, w którym będę prawdopodobnie chodził z wykrywaczem. Osada tutaj ponoć powstawała chyba od dziesiątego wieku i tu był centrum tej osady i będziemy robić, raczej będą jakieś wkopy po prostu na, mm, na rury ciepłownicze czy coś takiego. I cały ten urobek, który będziemy już wyrzucać, no to ja będę musiał sprawdzić wykrywaczem metali. Także będzie roboty na dość długo, mam nadzieję. I w Pułtusku tutaj zabawię chyba gdzieś od koło dwunastego, jedenastego. Zresztą jeszcze zobaczymy, to nie jest oficjalne, to jest tylko na razie takie, yy, takie wiadomości na szybko. Jak będzie coś konkretnego, to wtedy powiem. Ale tutaj będę gdzieś, dokładnie gdzieś tutaj, tym pasem, jak to idzie wszystko. Gdzieś tutaj to będzie zdejmowane i będziemy tu ryli.
Tutaj na metrze, no nie?
No.
Ty gazocie gdzie? To na metrze już znajdujesz fragmenty odpadów kaletniczych, średniowiecznych, wiesz, butów i tak dalej, no nie? Ja miałem tutaj nadzór i tutaj żeśmy wyciągali właśnie.
A kiedy żeś miał nadzór?
W zeszłym roku, wiesz, i to nie na całym odcinku, tylko to kawałek.
E, moi drodzy, widzicie tutaj to, jak jest zalane błotem na maksa, nie? I tam pięć tych wykopów w porze szło. A zobaczcie tutaj. Ja tutaj jestem do miednicy zakopany. I tutaj cały ten urobek leży. Bardzo głęboko jest. Czekajcie, pokażę wam to na przykładzie łopaty. Cały fiskas włazi. I powiem wam, że e, praktycznie nic się nie udało znaleźć, bo też nie na tym to polegało. Misja tego, e, Misja tych wykopów to jest odnalezienie podłogi albo zejście do końca ściany, tak żeby sprawdzić, na jakiej wysokości, na jakiej głębokości leżą po prostu zaczątki tych murków tutaj. Tutaj jestem e, teraz w części dobudowanej w późniejszym terminie, czyli wcześniejszym. Widać to przede wszystkim po cegłach, które są tam mniejsze adekwatnie do tamtych w tej pierwszej części. Zobaczcie na to. I teraz tutaj jest ta jedna dziura sondażowa, ja tutaj kopię. Misza kopie z drugiej strony i się zasypujemy. <laughs> I kij wie, czy nie będzie musiał tą drugą stroną tam wyłazić. Zresztą, no ja tutaj sobie poradzę, nie? Ale faktycznie jak tutaj będzie jeszcze, kurde, więcej tego, to będzie krucho. Zobaczcie już, jak jest zasypane. A ja tu jeszcze mam, chyba, nie wiem, z pół metra jeszcze pod ziemię muszę wejść, nie? Tak to wygląda. Ceramiki już trochę znaleźliśmy. Tam jest jeszcze więcej w rancie, dokładnie tam, ale tutaj takie jakieś dzbanki. Z bliska wam pokażę tą denko. Kurde.
No.
Myślałem, że fajka jakaś.
Bez kitu.
To już wam pokazywałem. Tutaj jest jeden z tuneli, z tych z dołów wykopanych, metr dwadzieścia ponad. I tam widać, proszę was, normalnie cegiełki. O to chodziło. I przekrój. Przekrój tego dziadostwa. Klimat.
Misja wykonana, dziesięć dziur wykopanych. W jednym, w jednej tylko nie było tej posadzki, taka jakaś zniszczona była strasznie. I teraz się trzeba pakować, trzeba zwijać z Pułtuska. O dalszych moich losach dowiecie się w kolejnych odcinkach. Bardzo fajny temat prawdopodobnie wskoczy. Ale o tym będzie szerzej w kolejnym odcinku i mam nadzieję naprawdę, że się uda wyskoczyć na takie specyficzne poszukiwania. I to będzie bardzo ciekawa, bardzo ciekawe doświadczenie dla mnie, może i dla Was. Ale o tym w kolejnym odcinku. Ja się wami teraz, z Wami teraz żegnam, idę się pakować i ruszam w dalszą podróż po prostu. Także dziękuję serdecznie. Jak się podobało, to zostawić pierdoły. Jakby ktoś tam chciał jakieś tam porady odnośnie wykrywaczy, to pisać na znalezione w wodzie małpa interia kropka p l. Po kody zniżkowe też się zgłaszać na mojego maila. Dziękuję patronom i tyle. Cześć!